Cześć widzowie, witam was w kolejnym motokotowlogu. Nie jesteśmy motokoty, to jest Wituś. Jesteśmy dzisiaj znowu na naszym torze w Nadziejewie.
Nie pozdrawiam nikogo.
Tam jest... Dlaczego nikogo nie pozdrawiasz?
Bo mam wyjebane.
Nie mówimy jebać kolegów, mówimy kochamy kolegów. To jest moja piękna.
Taki mój kalendarz na przyszły rok. Czuchów, Więcbork, Trzcianka, na przykład Piła i Nadziejewo.
Tam jest pełnoprawny tor motocrossowy, czy nie?
Nie. Nie, bo nie ma pola startowego.
Dobra widzowie, idziemy szukać toru. Można by.
Będzie super filmik.
Witek, to dzisiaj rozrzutnik jest.
You see all the raindrops falling
Zapierdalamy zaraz.
Make it out tonight. It's a revolution. It's forever. Can you see it? The worst is over. The monsters in my head are scared of love.
O kurwa. No i się wyjebałem, fajnie. O kurwa.
O kurde! Ja pierdolę, jak to płynnie, co? Tego się nie spodziewałem. Ale ten poprzedni, ten na dwójce. Ja pierniczę. Ja pierdolę i tyle, jaki gościu.